Kartezjusz twierdził, że ciało jest tylko i wyłącznie narzędziem w rękach rozumu, bez którego rozum nie mógłby realizować swoich założeń. Przekładając to z naukowego na nasze, chodziło po prostu o to, że według wizji Kartezjusza ciało jako byt fizyczny stanowił zupełnie odrębną manifestację człowieka, nie mającą niczego wspólnego z jego duszą.
I to się nazywało dualizmem kartezjańskim.
Tak, dokładnie. I dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o wizjach tego właśnie ciała jako bytu fizycznego, ale może też jako wyznacznika.
Chcielibyśmy porozmawiać w ogóle ogólnie o wyznaczniku ciała jako człowieczeństwa. Będziesz się pewnie posiłkować prozą Jacka Dukaja i Lema. Będziemy raczej dyskutować o wizjach ciała i tego, czy ciało tak naprawdę, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie wydaje się być bardzo zanegowaną kwestią, znaczy negowaną,
Właściwie przeciwnie, ciało jest teraz czymś, wokół czego rozbija się każda dyskusja.
ona właśnie i teraz pytanie, czy rozbija się wokół ciała, czy rozbija się wokół cielesności.
Pomyślmy sobie może o chociażby wojnie wokół standardów i kanonów piękna. O tym, w jaki sposób młodzi ludzie, właściwie już nie tylko dziewczyny, definiują się przez to, jak wygląda ich ciało, jak bardzo próbują dopasować się do tych kanonów, które znają, które wydają im się prawidłowe, które obserwują na Instagramie. Myślę, że ta nagonka na ciało fizyczne, tak samo jak na zdrowy tryb odżywiania i tak dalej, i tak dalej, jest bardzo połączona z tym, że no, dualizm kartezjański we współczesności w ogóle się nie sprawdza.
Trochę dziadożenic z tego wyszło. Temat nastolatek obserwujących nierealne kanony piękna wzięte z Photoshopa przebija się od kiedy powstał Photoshop właściwie. No, takim samym absurdem można by też dojść do tego, że renesansowe nastolatki patrzące na obrazy najlepszego Photoshopa, jaki można było w tamtym czasach uzyskać, czyli płacę ci malarzu, maluj mnie tak jak chcę, też miały kompleksy. To trochę nie bardzo. Moim zdaniem te kompleksy jakby są powiązane raczej nie tyle z ciałem, co z tym, jak oni definiują siebie.
Poprzez ciało.
Czy tylko poprzez ciało, to bym tutaj się aż tak daleko nie szedł, ale jakby jest to jakiś tam wątek, jest to ważny wątek. No, jak myślę o ciele i science fiction i tym, do czego dążymy, trochę jestem zdania, że dystopie stały się podręcznikiem do funkcjonowania rzeczywistości. I mi się bardzo kojarzy tutaj motyw zmodyfikowanego węgla, gdzie ciało jest tylko powłoką, którą można sobie zmienić, zdjąć, założyć następną, dowolnie zmienić daną powłokę, jeżeli masz pieniądze, oczywiście kupić lepszą. I do tego trochę to się sprowadza, nie?
No tak, no XX wiek był tym momentem, w którym zaczęto wierzyć bardziej w odwrotność dualizmu kartezjańskiego, to znaczy w to, że no, człowiek nie posługuje się swoim ciałem, tylko nim jest. To też moment coraz bardziej zaawansowanego rozwoju technicznego, technologicznego, biologicznego, coraz większego zainteresowania ciałem po prostu jako rzeczą fizyczną, którą można badać, ale też jako czymś, co nadal stawia opór człowieczej ciekawości, no bo nie zdradza wszystkich swoich sekretów.
To znaczy?
To znaczy próby znalezienia położenia duszy jako przekaźnika pamięci.
Jakby to jest element ciała, dobra, pewien rodzaj jakiegoś tam backgroundu biologiczno, psychologiczno, religijnego, ale właściwie nie o tym chyba chcemy gadać, nie? Bo jakby to ciało w tej popkulturze obecnej funkcjonuje w bardzo specyficzny sposób. Z jednej strony jest negowane, jako buntujemy się przeciwko kanonom piękna, a z drugiej strony, ja przepraszam, może to zabrzmi trochę tragicznie, ale ci wszyscy ludzie wyglądają tak samo.
Tak, wyglądają tak samo. Właściwie nieuchronnie musimy przejść teraz do prozy science fiction, która <laughs> zwiastowała takie zagrożenie już lata, lata temu. Choć w wielu różnych aspektach, prawda? Jeśli autorzy science fiction wysyłali swoich bohaterów w zupełnie nowe rejony, musieli też odpowiednio ich dostosowywać do tych nowych rejonów, nie? Ich ciała nie mogły ich ograniczać tak, jak <laughs> ograniczają w rzeczywistości. Jeśli konkretny pisarz zmuszał swojego bohatera do podróży międzygwiezdnej. Wspominałeś o modyfikowanym węglu.
Wygląda to tak, że właściwie w tej erze wielkiego optymistycznego patrzenia na rozwój ludzkości, to właściwie tych modyfikacji nie ma. Dopiero później, jak już przestajemy się tak zachwycać, wyścig kosmiczny się kończy, okazuje się, że właściwie loty zostają zawieszone, człowiek nie zdobywa tego Marsa, nie zakłada tej kolonii, zaczynają patrzeć na to pesymistycznie i wtedy zaczynają się właściwie zmiany.
Tak, no i nie mogę tutaj nie przytoczyć Lema. Lem nigdy nie widział przyszłości w kolorowych barwach.
No ale jakby też on nie zmieniał tego swojego człowieka, jak myślę o Pixie.
Właśnie to jest ta najistotniejsza uwaga, która właściwie miała być podsumowaniem mojego wywodu, który planowałam Ci opowiedzieć.
Super, dziękuję, no to już wiem.
No to ja już pójdę do domu, dziękuję. <laughs> Lem jest tym autorem, który granice rysuje bardzo wyraźnie. U niego jeśli jesteś człowiekiem, to jesteś człowiekiem. Kropka. Jesteś bytem, który ma ciało, które jest fizyczne, a ty musiałeś się urodzić i musisz też umrzeć.
Więc właściwie mamy taki monizm, tak? Jeżeli mieliśmy dualizm kartezjański, to mamy monizm, tak? Człowieka definiuje zarówno jego umysł, jak i jego cielesność, które należy oznaczyć jako jednostkowe. I z tego też wynikają w większości nieporozumienia u Lema, nie? Z biologicznych aspektów.
No wiesz, tak, tylko że Lem też jest tym, który ustami swoich bohaterów nieczłowieczych mówi ludziom, to ciało jest winne temu, że nic wam nie wychodzi. To ciało was ogranicza. To, że jesteście bytami fizycznymi, cielesnymi, stanowi największą waszą przeszkodę w osiągnięciu następnego stopnia rozwoju, którego nigdy nie osiągniecie, bo nigdy nie będziecie w stanie pozbyć się ciała. Jeśli u Lema jesteś człowiekiem, to jesteś człowiekiem. Jeśli jesteś sztuczną inteligencją, to jesteś sztuczną inteligencją. Jeśli jesteś robotem, to jesteś robotem. Koniec, kropka. Nie masz żadnej transgresji pomiędzy tymi bytami u niego.
No jakby im się nie śniła transgresja.
No, czy się nie śniła, czy się śniła, to nie wiadomo. To znaczy, wiesz, no, są bardzo wyraźne dowody na to, że Lem czytał Stapledona. Nie wiem, jak się wymawia to nazwisko, mam nadzieję, że w ten sposób. A to właśnie on już, Olaf Stapledon, przecież przewidział tę transgresję, przewidział te różne możliwości przenikania się bytów, ale Lem nie dopuszczał swoich bohaterów do tego. Nie było takiej możliwości. Mało tego, on wprost im mówił, że ciało czyni ich słabymi.
Tak jak myślę o nowożytnym pisarstwie, no to już mamy właściwie zupełne odejście od cielesności. I trochę też w naszych realiach to wygląda w ten sposób. W kategoriach mojego rozumienia cielesności polega to właśnie na akceptacji jakby swoich ograniczeń cielesnych, swoich zdolności i tak dalej. A jakby nowożytne pisarstwo zdaje się wychodzić poza to, tak? Jakby, że to ciało nie jest tak ważne w kategoriach umysłowych. Tu jakby odwołujemy się oczywiście do rzeczywistości, którą wszyscy mamy na co dzień, tak? Już nieważne jest to, kim jesteś, czy jakie masz elementy biologiczne, tylko na co się czujesz. I to też trochę tak wygląda w większości tego pisarstwa nowożytnego, na przykład Dukaja też tak to funkcjonuje, nie?
Dukaj właśnie robi coś zupełnie odwrotnego. Tak jak u Lema ten człowiek musi być fizyczny, tak Dukaj bierze lemowskie idee, patrzy na nie, mówi tak, ale. I on, wiesz, on owszem, oczywiście wyrasta z Lema, ale to, co on robi z jego pomysłami, przekracza jakiekolwiek możliwości wyobrażenia. W jednym ze swoich tekstów Lem pisał o tym, że ewolucja podzieliła się na dwie ścieżki. To znaczy mamy ewolucję biologiczną i ewolucję technologiczną. I on narysował pomiędzy nimi kolejną granicę, znowu. Dukaja te granice nie interesują. On wie o ich istnieniu, bierze je pod uwagę, ale tak łączy te gałęzie drzewa ewolucyjnego, że nie jesteśmy w stanie ich ze sobą rozdzielić.
No ale właściwie warto o tym wspominać między innymi dlatego, że to jakby nie chodzi o to, żeby sobie wyobrażać, co będzie za 1000 x lat, tylko żeby pokazać jedną rzecz, zagrożenia z tym związane. I to jakby jest tym głównym wątkiem według mnie w science fiction ciekawym w kategoriach transgresji, bo w modyfikowanym węglu to nieposzanowanie ciała prowadzi do totalnego złamania pewnego tabu, tak? Właściwie okazuje się, że ludzie są w stanie zrobić potworne rzeczy cieleśnie ze sobą, bo nie traktują tego jako żadnego wyznacznika czegokolwiek. Tak jak myślę, właściwie w Dune, gdzie masz zakaz maszynowości i te ciała stają się tymi maszynami, tak, masz mentantów, tam też nie ma żadnego wyboru, dowolności i tam właściwie sytuacja człowieka, który nie należy do wielkiego rodu, jest słowo depresyjne nie oddaje stanu faktycznego, tak? I to jakby też widać u nas w naszej dzisiejszej rzeczywistości, że mam wrażenie, że im bardziej idziemy w stronę jakiejś takiej dowolności, czy transgresji, czy cyborgizacji, to uderzamy w stronę coraz większej depresji.
Ciekawe jest to, że mówisz, że jeśli człowiek nie należy do tego wielkiego rodu, to jest właściwie skazany na porażkę, bo znowu u Dukaja jest właściwie to samo. Jeśli przyjrzymy się perfekcyjnej niedoskonałości, to zostało tam przedstawione społeczeństwo bardzo futurystyczne, bo jest to wiek XXIX. No i tam ludzie podzieleni są na trzy kasty, społeczeństwo funkcjonuje według systemu feudalnego. Są tam stachsowie, czyli stachs to skrót od Standard Human Being, ale są też febowie, czyli Post-Human Beings. Tylko że oni stanowią około 1-2% całego społeczeństwa. Całe pozostałe społeczeństwo, te pozostałe 98% to po prostu ludzie tacy jak my, ludzie cieleśni, którzy żyją według Według takich samych zasad, w jakich my żyjemy teraz. I co ciekawe, tak jak wspomniałam przed chwilą, właśnie mimo tego skrótu STACHS, czyli Standard Human Beings, oni z tym standard nie mają za dużo wspólnego, bo to są byty, jednostki, które są tym takim stadium przejściowym. To znaczy oni mają narzucony obowiązek posiadania manifestacji cielesnej, ale w żaden sposób nie są nią ograniczeni. Mogą sobie ją wymieniać, mogą sobie sami ją projektować. Ta ich manifestacja cielesna wcale nie musi być manifestacją człowieka.
O, czyli właściwie mówisz o tak zwanym raju, jest tego co ja rozumiem, raju dla XXI wieku i jego myślenia socjologicznego o ciele.
No właściwie nie. Właściwie wręcz przeciwnie, bo te 98%, o których wspomniałam, oni, wiesz, teoretycznie na papierze mają możliwość zakupienia obywatelstwa Stachsa, jednak w praktyce nikogo na to nie stać. Jest to też społeczeństwo zbudowane na zasadach feudalizmu, czyli mamy tam zero demokracji, mamy tam zero woli ludu. Te 98% jest w całości zależne od woli Stachsów i post-human beings, którzy dzierżą w swoich rękach całą władzę, sterują całą polityką, odpowiadają za byt lub niebyt wszystkich pozostałych.
No, trochę ten feudalizm się też przewija, bo przewija się w masie literatury właściwie. I też jest to jakby bardzo ciekawe.
No.
Moim zdaniem jakby jest takim clue, czy taką przestrogą w science fiction, że jeżeli pozwolimy na to, żeby człowiek przeszedł tą ostateczną barierę swojej cielesności, to prowadzimy właściwie do nowego feudalizmu, tak? Znowu Duna, Leto Atryda, który staje się bogiem, tak? Staje się czerwiem, narzuca swoją wolę na dzień dobry.
Tak, nie?
Stachsowie narzucają swoją wolę na dzień dobry, tak? W modyfikowanym węglu maszmatów, tak? Oni są tak długowieczni, że są właściwie niezniszczalni i oni rządzą, oni ustawiają rzeczywistość. Nic ich nie dotyczy.
Tak, no u Lema tego nie było wcale, nie? U Lema człowiek był po prostu człowiekiem, funkcjonowała demokracja, owszem. No była to wizja dość utopijna, ale też musimy pamiętać o tym, w jakich czasach pisał Lem, jak wyglądał system polityczny wtedy, a jak wygląda teraz.
Znaczy ta demokracja też miała swoje wady, ale jakby była bardzo rzeczywista. I to mnie jakby fascynuje z perspektywy tego, że jeżeli mówimy o cielesności i tak jak w starym science fiction akceptujemy tą cielesność w kategoriach rzeczywistości per se, nie rozgraniczamy tego, nie odwołujemy się do jakichś dalszych elementów, to możemy zachować jeszcze status quo człowieczeństwa. I właśnie to jest ciekawe, że mamy tu powiązanie tego człowieczeństwa w kategoriach ludzkich emocji, jakiejś ludzkiej przyzwoitości, właśnie z cielesnością. Dochodzimy do tego rozgraniczenia z cielesnością, to wracamy do feudalizmu, który jest dla mnie już takim typowo nihil novi sub sole, bo tak też rozumiem feudalizm średniowieczny, że właściwie status cielesności chłopa jest najmniej istotny, bo jest po prostu chłopem, jest narzędziem. Właściwie to tak nie różni się niczym od motyki.
Tak, no. Jesteś swój chłop, żartuję, jesteś mój chłop.
No trochę tak jest.
Tak, no i właśnie wracając do Dukaja, w jednej z ostatnich scen właśnie bohaterowie rozmawiają ze sobą o tym. Jeden z nich krytykuje ten system feudalny, natomiast druga jest to kobieta, ona tłumaczy, dlaczego on jest tak dobry i posługuje się najprostszym z argumentów, to znaczy mówi, że ci wszyscy ludzie, te 98%, jest po prostu szczęśliwe dzięki temu, że zdjęto z ich ramion ciężar odpowiedzialności. Oni po prostu żyją, cieszą się życiem, żyją jak w kurortach pocztówkowych, nie muszą za nic odpowiadać, bo ktoś inny robi to za nich.
Tu znowu ocieramy się o dość ważny temat na inny podcast, czyli na ile ta samoświadomość i samostanowienie jest ważne, na ile ta apoteoza wolności już upadła na korzyść apoteozy szczęścia.
No tak, i właściwie wychodzi też z tego wniosek taki, że człowiek jako byt cielesny jest tym bytem podległym bytowi postczłowieczemu, nie? W sensie, wiesz, zarówno Stachsowie, jak i Febowie, oni poszli dalej w swoim rozwoju, w swojej ewolucji biologiczno-technologicznej, więc dzierżą władzę, a ci wszyscy, którzy zostali zobligowani do posiadania ciała jako wyznacznika ich bytu, no nie stali się podludźmi, <laughs> dlatego że są po prostu ludźmi, ale ci następni są już post.
A ja to odczytuję trochę inaczej, bo jak dla mnie jest to dyskusja na poziomie tego, że ci, którzy zaakceptowali ograniczenia swojego ciała i zaczęli z nimi walczyć, po prostu poszli dalej, mieli możliwość rozwinięcia się, a ci, którzy chcieli zostać w swojej ulubionej formie, w swoim kieracie szczęścia, łatwym, przyjemnym, zostali właściwie niewolnikami tej łatwej przyjemności, ale to oznacza, że nigdy nie będą w stanie się rozwinąć, bo żeby się rozwinąć, należy walczyć, czy w jakiś sposób korygować swoje wady i możliwości, ale nie w kategoriach, że mi się nie podoba, tylko akceptacji i rozwiązywania lub szukania jakichś pozytywów w tym.
W swoim łatwym, przyjemnym spędzaniu czasu. Wychodzi nam z tego niesamowicie smutny wniosek tak naprawdę.
No taki jak w sumie u Golema, nie?
No tak, no Lemowski Golem dokładnie właśnie to mówił. Mówił przecież ludziom, że posługuję się waszym językiem tylko dlatego, że w żaden inny sposób byście mnie nie zrozumieli. Muszę zniżyć się do waszego poziomu, uśmiechać się do was przez tą maskę, którą sami mi nałożyliście, bo inaczej nie miałbym drogi kontaktu z wami. Wy nie jesteście w stanie transcendować w moją stronę, więc to ja muszę zniżyć się do was. Więc właściwie podsumowując, jeśli weźmiemy pod uwagę, ile z wizji Lema już zdążyło się sprawdzić, czy wizja przedstawiona przez Golema też się sprawdzi?
Moim zdaniem już się właściwie sprawdza, bo no nie sposób nie odnieść się do tego, jak ostatnio spadł poziom literatury, właściwie literatury, no science fiction właściwie. Przestaliśmy szukać rozwiązań, czy konfrontować się z czymś, a zaczęliśmy tylko dążyć do czystej i niczym niezmąconej przyjemności. I to prowadzi właściwie do zguby.
Wiesz co, ja nie do końca się z tobą zgodzę, bo jeśli przyjmiemy, że science fiction jest tym przedstawieniem strachów, no to owszem, Lem przedstawiał strachy odpowiednie dla swoich czasów, ale czy on proponował nam jakieś rozwiązanie? No nie do końca. On bardziej się zastanawiał, on był mistrzem w nazywaniu tych strachów. I okej, oczywiście jego wizje się spełniły. To, czy wizje Dukaja się spełnią, podejrzewam, że nie będziemy w stanie ocenić, bo będą potrzebne kolejne dziesiątki lat.
O ile będziemy mieli te dziesiątki lat. No, wrócę znowu do tego, że jeżeli literatura, która ma przede wszystkim ostrzegać, rozważać, spekulować, przestaje spekulować, przestaje rozważać, to gdzie możemy dojść?
Dokąd zmierzamy?
Tak, quo vadis w świecie.
<laughs> Dokąd zmierzamy?